Plon. Włącz urodzaj.
W dzisiejszym odcinku skupimy się na przygotowaniu stanowiska pod siew pszenicy, opóźniony, bo po kukurydzy ziarnowej, a także pomówimy o rozkładzie resztek pożniwnych. Co mamy na myśli, mówiąc o przygotowaniu stanowiska? Czy różni się ono znacząco od przygotowania pola pod uprawę pszenicy po innych gatunkach roślin? Jeżeli chodzi o siew pszenicy, mamy tutaj do czynienia trochę z innymi wyzwaniami agrotechnicznymi. Po pierwsze, siew takiej pszenicy zawsze jest opóźniony, nierzadko listopadowy, a po drugie, po kukurydzy na polu mamy ogromną ilość resztek pożniwnych, którymi musimy się odpowiednio zająć. Teraz przeniesiemy się do eksperta na poletka doświadczalne, który już tam na nas czeka.
Kukurydza pozostawia po sobie nawet od dziesięciu do piętnastu ton resztek suchej masy z hektara. Jest to nawet do trzech razy więcej resztek pożniwnych niż w przypadku uprawy pozostałych zbóż. Tak duża ilość resztek pożniwnych wymaga lepszego jej zagospodarowania. Z tego też powodu musimy pamiętać, że sama orka nie wystarczy. Należy lepiej zadbać o rozdrobnienie resztek pożniwnych przy użyciu talerzówki bądź mulczera. Dlaczego należy lepiej zadbać o rozdrobnienie resztek pożniwnych? Z kilku powodów. Po pierwsze, tak duża ilość słomy może powodować gorsze wschody chwastów, szczególnie jeżeli pozostanie ona w formie mulczu w wierzchniej warstwie gleby, ponieważ będzie ona zabierała wilgoć kiełkującym ziarniakom. Po drugie, duża ilość resztek pożniwnych słomy kukurydzianej może powodować większe porażenie grzybami z rodziny fusarium. Po trzecie, sprzyja żerowaniu dzików w roślinach następczych. Słoma kukurydziana pozostawia po sobie szereg makro oraz mikroelementów. Szczególnie dużo zawiera azotu i potasu. W przeliczeniu na jeden hektar pozostawia średnio od osiemdziesięciu do stu osiemdziesięciu kilogramów azotu, od dwudziestu do czterdziestu pięciu kilogramów fosforu oraz od stu do trzystu kilogramów potasu. Odpowiedzmy sobie na pytanie, jaka jest wartość resztek pożniwnych słomy kukurydzianej pozostawionej na polu w przeliczeniu na masę najpopularniejszych nawozów. Załóżmy, że słomy kukurydzianej pozostaje nam na polu od dziesięciu do piętnastu ton resztek pożniwnych. Tak więc w przeliczeniu na saletrę amonową zostaje nam od dwustu do pięciuset kilogramów, fosforu zostaje od pięćdziesięciu do stu kilogramów w przypadku superfosfatu, potasu od stu pięćdziesięciu do pięciuset kilogramów soli potasowej.
W słomie kukurydzianej drzemie rzeczywiście ogromna ilość makro- i mikroelementów. Jak zatem zagospodarować te resztki, aby uwolnić składniki możliwie jak najszybciej? W pierwszej kolejności musimy tą słomę odpowiednio rozdrobnić. Stopień rozdrobnienia słomy zależy od posiadanego sprzętu i odpowiedniego jego ustawienia. Następnie przed przeoraniem czy po prostu wymieszaniem resztek z glebą należy zastosować preparat, który przyspieszy rozkład resztek pożniwnych. Natomiast tym zajmiemy się następnym razem. Zachęcam do subskrypcji kanału, bo przez cały rok będziemy przedstawiać kolejno każdy etap od siewu pszenicy po sam jej zbiór. A co wydarzy się po drodze, no to się okaże. Także do zobaczenia.
Plon. Włącz urodzaj.